Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i co, mamy nowy zestaw Mad Moxxi za dwa tysiące i mamy w nim nowego skina i itemy, czyli Mad Moxxi za tysiąc pięćset. Tak się tutaj prezentuje, wraz z takim stylem. Megafon z Underdome za osiemset. Słoik na napiwki Moxxi za trzysta. Torgue za pięćset. Maliwan. Jakobs i Moxxi's Lip Service za trzysta. Gotham nadal w sklepie, ale tym razem powrócił Batman Rycerz Ninja i karuta Harley Quinn. Delulu to samo. Power Rangers nadal w sklepie. Inwazja Roju to samo. Wojownicze Żółwie Ninja nadal w sklepie. Kai Cenat to samo. Powróciła szafka Loeyi. Ikonowe emotki nadal w sklepie. I mamy nowy zestaw Cierń Północy za tysiąc pięćset. I mamy w nim nowego skina i itemy, czyli Cierń Północy za tysiąc dwieście. Tak to i wygląda. Wraz z takimi stylami. I styl Lego. Skarbiec Duchów za dwieście. Kiścień Potrójnego Cierpienia za pięćset.
I płomień Oni za pięćset. Badaczka Luna za osiemset. Jin za osiemset. Trójząb lazurytowy za pięćset. I mamy nowe buty, czyli lacze odzyskacze za sześćset. Paker za osiemset. Paczucha. Pudełkowy pobijak. I mamy nowy zestaw ryk za tysiąc siedemset. Mi tyle pokazuje, bo mam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie ma żadnego itema, kosztuje tysiąc pięćset. I mamy w nim tygrysica za tysiąc dwieście i Roar za pięćset, arktyczna alpinistka za tysiąc dwieście, Królisia za tysiąc pięćset, Zamieć za tysiąc pięćset, Agata za osiemset, Tytan za tysiąc pięćset, Brzoza za tysiąc dwieście, Pięściarka za tysiąc dwieście, Ściemniacz za tysiąc pięćset, Pompowanko za pięćset, Złowrogi Ryk za osiemset, Bananowy Bijak za pięćset, Wykopany Wycieczkowiec za tysiąc dwieście, Zestaw Zrzędliwa Zgraja to samo, Zestaw Kocia Graczka nadal w sklepie, te skiny to samo, Luz nadal w sklepie, Marvel to samo, buty nadal w sklepie, ścieżki jamowe to samo, odpalaj silniki nadal w sklepie, ikony platyny to samo, Gorillas nadal w sklepie. Nie ma już dzisiaj Kapitana Ameryki, Ant-Mana i Peacemakera. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod G G L E O N w sklepie, a ja się z wami żegnam. Siemneczko.